Kto pyta, nie błądzi, kto szuka, znajduje. Poszukajmy razem, ziarno proponuje. Choć nie bez trudności szukamy miłości, choć zawsze z radością nasz Bóg jest miłością.
A ziarno ma największe szanse, bo jest najmłodsze.
Jak wam się wydaje, kto wymyślił Dzień Dziecka?
Na pewno dzieci.
A ja myślę, że dorośli.
Przecież to jest Międzynarodowy Dzień Dziecka, więc musieli zatroszczyć się o niego dorośli. Czy to takie ważne?
Ciekawe, że nikt z was nie ma teraz pretensji, że nazywają was dziećmi, a nie młodzieżą.
A no właśnie, jak to jest, że dorośli mówią do dzieci czasami jesteś za mały, żeby ci na coś pozwolić, a innym razem jesteś taki duży i tak się zachowujesz. Jak to jest? Dlaczego dorośli mówią raz jesteś za mały, a raz jesteś za duży?
To właśnie ja się kiedyś pytałem taty, dlaczego tak mi mówi, że czasami chciałem obejrzeć jakiś film, jesteś na to za mały, ale tam chciałem coś zrobić innego, to tata mi mówił, że jestem na to za duży. To on powiedział, że dorośli niekiedy mają takie sytuacje, że muszą jakoś, no nie wiem, wyminąć te trudne pytania.
Mając 5 lat potrafi się na przykład już ubrać, umyć, ale nie jest jeszcze wystarczająco duży, żeby na przykład jeździć na rowerze albo prowadzić samochód.
Od której klasy dorośli nie powinni już na was mówić dzieci?
W wieku 15-16 lat wtedy człowiek jest bardziej dojrzały psychicznie.
Na mnie na przykład rodzice nie mówią, dziecko chodź tu, tylko Zbyszek, przyjdź tutaj, czy zrób to. Ale uważam, że rodzice dalej mnie uważają za swoje dziecko i będą mnie uważać do końca życia. Dlatego myślę, że nie ma takiej bariery, kiedy przestaną mówić, nie jesteś już naszym dzieckiem.
Powinni już mówić dorośli tak, kiedy jest się w zerówce, bo wtedy chodzi się już do szkoły, a nie jest tam się takim jakimś dzidziusiem ze smoczkiem, co jeszcze w pampersy robi.
Aha, czyli już od pierwszej klasy nie powinno się mówić dziecko, tak?
Tak. Tak, powinno już się mówić trochę poważniej, zamiast no chodź tu, chodź tu, zamiast tak strasznie troskliwie, to chodź tu na sekundkę.
To znaczy jak?
Myślę, że nieważne jest to, jak się nas nazywa i nie powinniśmy się obrażać z tego, że rodzice mówią do nas dzieci, ponieważ dziećmi będziemy dla nich przez całe życie i zostaniemy aż do końca.
I to bardzo dobrze i dzięki Bogu, że tak jest. A słuchajcie, co myślicie, co wam się tak w sercu, jakie myśli wam się rodzą, jak widzicie w telewizji dzieci w waszym wieku, ale bardzo biedne, głodne, źle ubrane i te, które cierpią z powodu wojny?
Ja najbardziej to bym chciał jakoś im pomóc i to nie tylko pod tym względem, że dać im swoje Zabawki, swoje kołdry, koce, materace, swoje jedzenie.
To jest bardzo ważne, żeby modlić się, żeby tamci się opamiętali, żeby zaprzestali krzywdzić innych ludzi. Już niech Pan Bóg ich sądzi. Żeby nie było w naszym sercu nienawiści, że teraz my będziemy z kolei tamtych zabijać i wypędzać z ich domów, bo to by było też niedobrze.
Tym dzieciom najbardziej w tych okresach jest potrzebna miłość. Dostaną chleb, będą mogli się umyć, ale bez miłości rodziców nie przeżyją. I modlitwa jest największą rzeczą, jaką my dla nich możemy zrobić. Pan Bóg, czy Pan Bóg nam odmówi, jeśli Go poprosimy o pomoc dla tych biednych dzieci? Pan Bóg nigdy nam nie odmówi takiej pomocy.
Też tak myślę. Patrzcie, u nas w Polsce są czasami takie dzieci lekkomyślne, które wcale nie myślą o tym, że innym jest dużo gorzej. Takie jak Dyzio Marzyciel. Chciałyby mieć codziennie Dzień Dziecka.
Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy.
Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu.
A te różowe, że to nie lody malinowe.
A te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek.
I szkoda, że całe niebo nie jest tortu czekoladowego.
Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie jak leżę na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko dłoń i jadł, i jadł, i jadł.
Proszę księdza, Pan Jezus nauczał dorosłych, a nawet stawiał im dzieci na wzór. Jak to rozumieć? Czy dzieci są lepsze od dorosłych? Co znaczą słowa, jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego?
Pan Jezus rzeczywiście nauczał dorosłych, chociaż jeżeli dorośli przychodzili na spotkania z Jezusem, słuchali Jego słów, to prawdopodobnie przyprowadzali ze sobą również dzieci, nie mieli ich z kim w domu zostawić. Więc dzieci też były słuchaczami Jezusa. A warto pamiętać, że święty Jan, kiedy został uczniem, apostołem, miał 12 lat. W związku z tym był po prostu młodym, bardzo jeszcze chłopakiem. Pan Jezus na pewno stawiał dzieci za wzór, ale nie dlatego, że dzieci są dobre, bo jak sami wiecie, dzieci również potrafią być okropne. Dzieci są osobami, które ufają innym. Jeżeli Jezus mówi, jeśli nie staniecie się jak dzieci, to myśli przede wszystkim o tym, że mamy w sposób bezgraniczny, całkowity zaufać Bogu, tak jak dziecko ufa swoim bliskim, swoim rodzicom, swoim przyjaciołom. I to jest rzecz najważniejsza. Oczywiście ważne, żeby nasz stosunek do Pana Boga był też pełen prostoty.
Żeby nie był taki skomplikowany, ale bezpośredni bardzo, bliski, ciepły. Czyli to wszystko jest bardzo ważne i dlatego Jezus stawia dzieci za wzór.
Tak się bawi, tak się bawi, o, patrz no!
Chłopcy, co się z wami dzieje? Za chwilę trening.
Dziś nie trenujemy, dziś obchodzimy Dzień Dziecka.
No dobrze, dobrze, ale co na to powie Marek?
No cześć chłopaki.
To z okazji Dnia Dziecka.
O, dzięki. No to w takim razie pobawimy się strzelaniem bramek. Chodźcie na trening. Wiadomo, taki jak ja, taki wy bardzo lubicie strzelać bramki. Ćwiczenie będzie polegało na tym, że zawodnicy stoją w szeregu, zagrywają do mnie piłkę, ja im odgrywam, a oni próbują strzelić gola. Tylko że na bramce stoi ksiądz Radek i to będzie bardzo trudne zadanie. Ciężko jest strzelić bramkę. Mi się wydaje, że łatwiej chyba na Wembley było strzelić niż tu księdzu.
Nie ma jednej dobrej, skutecznej recepty na strzelenie złotego gola. Umiejętność strzelania złotych bramek trzeba posiąść w wyniku długiego, żmudnego treningu, a najlepszymi przewodnikami są nauczyciele wychowania fizycznego, trenerzy, instruktorzy, szkoleniowcy, ci wszyscy, którzy już kiedyś w swojej karierze, w swoim życiu strzelali złote gole.
Następne ćwiczenie będzie bardzo podobne. Też będziemy zakańczali je strzałem, tylko że piłkę prowadzimy slalomem i oddajemy strzał. Próbujemy zdobyć bramkę. Ja pokażę. Możemy i lewą, i prawą nogą prowadzić. I zewnętrzną, i wewnętrzną stopą.
Namawiam was do tego, abyście się wyszkolili w sposób szczególny w jakiejś jednej piłkarskiej specjalności. Ja na przykład bazowałem na szybkości. Bardzo szybko potrafiłem biegać i wiedziałem, że kiedy ja mam strzelić bramkę, to raczej wtedy, kiedy będziemy kontratakowali. Że ja szybko wyjdę do tego kontrataku, jeżeli koledzy podadzą mi piłkę, to ja pewnie gdzieś pierwszy z tą piłką dopadnę bramki i zdołam jakoś bramkarza oszukać, zwieść zwodem i strzelić bramkę. Także ja stawiałem na szybkość, a wy? Wasz wybór.
Partner podaje mi piłkę, ja łapię piłkę, uderzam w ziemię i on w momencie, gdy piłka jest w powietrzu, musi uderzyć z prostego podbicia. Proste podbicie to jest... Zobaczcie. Trzymaj.
Staramy się w bramkę. Palce usztywniamy, będą bolały.
Idealnej recepty na strzelenie bramki oczywiście nie ma, bo gdyby taka była, to byliby również idealni strzelcy, idealni napastnicy. Ale najważniejszą sprawą jest po prostu nauczyć się dobrze tego, gdzie stoi bramka i strzelać w tamtym kierunku.
Następne ćwiczenie jest łatwe i przyjemne. Partner, w tym wypadku ja, zagrywam piłkę do chłopaków, a oni w pełnym biegu próbują strzelić bramkę.
Oto mój przepis na strzelenie bramki. Piłka musi przekroczyć linię bramkową.
Żeby strzelać takie bramki, nie wystarczy chyba tylko kopnąć piłkę.
Trzeba być bardzo skoncentrowany i wykorzystywać wszystkie akcje.
Trzeba mieć bardzo dobrą technikę.
Trzeba wiedzieć, kiedy uderzyć piłkę i w jakim momencie.
A także silnie uderzyć.
A co sądzicie o modlitwie przed meczem?
Ja jak się pomodlę przed meczem, pomaga mi to w lepszej grze.
Mnie modlitwa podtrzymuje na duchu.
A mnie mobilizuje do lepszej gry. Modlić można się w szatni przed wejściem na boisko.
Po prostu wszędzie.
Dziś w naszym konkursie podwójne emocje, bo można wygrać aż dwa rowery i w sumie 10 nagród. A pytanie zadawał międzynarodowy sędzia piłkarski Michał Listkiewicz.
Czy zawodnik w meczu piłki nożnej może grać w okularach, z kolczykiem w uchu oraz z łańcuszkiem na szyi?
Nagrody ufundowała firma Opoczno S.A., producent płytek ceramicznych, ściennych i podłogowych.
Dzwońcie po programie pod numer 044 755 65 46. Czekamy na 10 osób, nie tylko chłopców.
Do zobaczenia! Nie zapomnijcie, że za tydzień przylatuje papież.
Choć nieprzychylny wiatr zbyt często wieje w oczy, w dobroci nas połączysz. Zostań z nami, bo gdy będzie nam źle, pociechą, wiarą, słowem, miłością tą najszczerszą dla nas bądź. Błogosław każdy dzień, Błogosław dzieci swe, ojcowską ręką wskaż nam drogę. Dziś nas opuści lęk, nikt się nie będzie bać. Ty nas pokrzepisz świętym słowem. Ty, Ojcze, prawdę znasz, na zawsze już z nami bądź. Jak na lepsze zmienić nas ludzi jakże słabych, w małości naszej zrozum, zrozum nas, zrozum nas, tak zrozum nas. Błogosław każdy dzień, błogosław dzieci swe, ojcowską ręką wskaż nam drogę. Dziś nas opuści lęk, nikt się nie będzie bać. Ty nas pokrzepisz świętym słowem. Błogosław dzieci swoje, błogosław każdy dzień.
Proszę, dorośli siadają na fotelach, a pozostali na podłodze. Jest nam tym bardziej miło Was powitać, że będziecie uczestniczyć w lekcji historycznej, a po tej lekcji będziecie zwiedzać Sejm i Senat. W wyjątkowym momencie, dosłownie w przededniu spotkania Ojca Świętego z polskimi parlamentarzystami. Jest to pierwszy taki przypadek w historii.
Czy zawsze były Sejm i Senat? Czy zawsze był parlament dwuizbowy? No, można powiedzieć, Senat był trochę wcześniejszy, dlatego że wyłonił się z Rady Królewskiej. Ale bardzo szybko była też Izba Poselska. Takim wyjątkowo dłuższym okresem, kiedy parlament był jednoizbowy, to był okres Polski Ludowej. Był tylko Sejm, nie było drugiej izby. Przez ponad 300 lat senatorowie siadali zawsze w tym samym porządku. Skąd się brali senatorowie i posłowie? Skąd teraz się biorą? Jak to jest, że oni są tutaj w Senacie? Są wybierani, oczywiście. Posłowie są wybierani, senatorowie w trochę inny sposób, ale też są wybierani w województwach. Jak było w Sejmie Staropolskim?
Ja tutaj przygotowałem losy. Pomieszamy wszystko. Dobrze.
Tam macie napisane, czym jesteście.
Kolorem jest ta funkcja, ta godność zaznaczona. To są najważniejsze elementy stroju króla. Powiedzcie mi, popatrzcie, kto wylosował prymasa, godność prymasa? Arcybiskup Gnieźnieński prymas.
Kolorem jest.
Kolorem jest zaznaczone. O, nam trafiło się, że to jest dziewczynka, ale wszyscy mogą się bawić. Zapraszamy. Tutaj. O. I przypomnijcie mi, jak u osób duchownych wisiał order Orła Białego? Na szyi, dobrze. I jeszcze popatrzcie, jest jeszcze jeden element w stroju duchownych, krzyż. Na łańcuchu złotym mamy taki krzyż, proszę. I mamy prawie kompletny strój duchownego. Biskupi przechodzą tam i będą się powoli przebierać. Dobrze? Stroje czekają na was.
Senatorowie byli mianowani przez króla, dlatego że jeżeli byli mianowani na wojewodów, to automatycznie byli później w Senacie. A posłowie byli wybierani, jak to się nazywało? Na sejmikach. Sejmiki się odbywały w kościołach, czasami nawet były bardzo burzliwe. I zwykle przyjeżdżali po żniwach, a przed takimi jesiennymi roztopami, kiedy jeszcze łatwo było można przejechać.
Sądzę, że trzeba poczekać, aż ludność się wzbogaci i wtedy można podnieść podatki.
Wyczytywano poszczególne godności i dany senator wstawał i osobiście mówił, czy się zgadza, czy będzie głosował za tą ustawą, czy przeciw.
Wojewoda poznański.
Negatyw.
Wojewoda wileński.
Zamykam obrady.
Jesteśmy w sali, w której pracują senatorowie. Weszliśmy do tej sali w ogóle nie wejściem głównym, które tutaj się znajduje i z tego wejścia korzystają senatorowie i inne osoby, które przybywają na obrady. Tuż przy fotelu marszałka, po jego prawej ręce, co się znajduje? Laska marszałkowska. Tam są wyryte trzy daty, takie bardzo ważne w naszej historii. Data uchwalenia pierwszej polskiej konstytucji, 3 maja roku 1791, czyli to była pierwsza w Europie konstytucja spisana. Druga data to jest data odzyskania przez Polskę niepodległości po okresie rozbiorów, to jest 11 listopada 1918 roku. No i ostatnia data pierwszych wolnych, demokratycznych wyborów do Senatu po II wojnie światowej, to jest 4 czerwca 1989 roku.
Prace i zadania Ojca Świętego są bardzo odpowiedzialne i ważne. Dlatego tak często prosi nas o modlitwę, szczególnie przez wstawiennictwo Matki Bożej.
Dlatego dzisiejszą Akademię Piosenki dedykujemy Ojcu Świętemu jako naszą modlitwę.
Ave Maryja, pełna Łaski, czy jest piękniejszy ktoś inny jako Ty? Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Błogosławionaś między niewiastami, Matką Jezusa Cię wybrał dobry Bóg. Tyś Mu zawierzyła, więc Pan wywyższył Cię.
A obok mnie jest, chociaż taka mała, to nawet mama mówi do niej Maria i Maria powie nam słowa refrenu.
Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. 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 Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan.
I powtórzmy wszyscy razem refren.
Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan.
I teraz zaśpiewamy jeszcze raz wszyscy razem. Zapraszam.
Ave Maryja, pełna Bożej łaski, czy jest piękniejszy ktoś inny jako Ty? Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Błogosławionaś między niewiastami, Matką Jezusa Cię wybrał dobry Bóg. Tyś Mu zawierzyła, więc Pan wywyższył Cię. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan. Ave Maryja, z Tobą zawsze jest Pan.
Uwaga, rozwiązanie zagadki z 20 marca. Chodziło oczywiście o wskrzeszenie Łazarza. Ta scena jest zapisana w 11 rozdziale Ewangelii według świętego Jana.
Tak, prawie miesiąc. Zaraz po pogrzebie twojego brata wyjechałem do Cezarei i dopiero wczoraj wróciłem.
Nagrody wylosowali Joasia i Krystian Uściłowscy z miejscowości Skrzydlina Mała, Adam Janowiec z Katowic, Hubert Brzeziński z miejscowości Stanin, Joasia i Kasia Dubielskie z Gdańska i Agnieszka Dorosz z Łukowa.
Jak wy sobie teraz radzicie? Szymonie, ty nie wiesz, co się stało? Nie. A co? A! Mój Boże, duch, duch! Jak ja zwariowałem. Tato, czy ty go widzisz?
Gratulujemy! Nagrodę ufundowało wydawnictwo diecezjalne Sandomierz, producent gier i pucli dla dzieci.
Pewno ktoś ukradł ciało.
Uwaga, rozwiązanie konkursu z 3 kwietnia.
Tylko kto? Nad czym tak rozmyślasz?
Chodziło o 20 rozdział Ewangelii według świętego Jana.
O, dobrze, że jesteście. Słuchajcie, to niesamowite.
Była to scena zmartwychwstania Chrystusa.
Spotkałam przed chwilą Marię Magdalenę. I co?
Nagrody wylosowali Beata Urban z Piwnicznej Zdroju, Dawid Klocek z Jedlińska, Andrzej Grochała z Radzynia Podlaskiego, Ewa Sadowska z miejscowości Młynek i Emilia Chomutowska z Wasilkowa.
I ona powiedziała... Co ci powiedziała? Tylko nikomu nie mówcie. Dobrze, nie powiemy.
Sponsorem nagród jest katolickie wydawnictwo Jedność z Kielc, wydawca gier, zabaw i poradników dla prowadzących grupy. Czy macie już gotowe poduszko rękawice na powitanie Ojca Świętego?
Śpieszcie się!
O karty wstępów do sektorów pytajcie w swoich parafiach.
Do zobaczenia na trasie pielgrzymki Ojca Świętego.
Cześć!
Choć nieprzychylny wiatr zbyt często wieje w oczy, w dobroci nas połączysz. Zostań z nami, bo gdy będzie nam źle, pociechą, wiarą, słowem, miłością tą najszczerszą dla nas bądź. Błogosław każdy dzień, błogosław dzieci swe, ojcowską ręką wskaż nam drogę. Dziś nas opuści lęk, nikt się nie będzie bać, Ty nas pokrzepisz świętym słowem. Ty, Ojcze, prawdę znasz, na zawsze już z nami bądź. Jak na lepsze zmienić nas ludzi jakże słabych, w małości naszej zrozum, zrozum nas, zrozum nas. Błogosław każdy dzień, błogosław dzieci swe, ojcowską ręką wskaż nam drogę. Dziś nas opuści lęk, nikt się nie będzie bać, Ty nas pokrzepisz świętym słowem. Błogosław dzieci swoje, błogosław każdy dzień.